10 grudnia, witam w informacjach. 6 miesięcy Marcina Radzięty.
Być może ten okres półroczny jeszcze nie jest dobrym okresem do podsumowań.
Trudny rok dla kupców.
Początek roku dobry, środek troszeczkę gorszy, no a finisz no to tak jak widać.
Szlachetna paczka na Limanowszczyźnie.
Taki potencjał, jaki po prostu dzisiaj ktoś mi ofiarował, to jest naprawdę bardzo miłe zaskoczenie.
Dyrektor szpitala w Limanowej Marcin Radzięta podsumował pół roku swojej działalności. Jak mówi, to zbyt krótki okres, aby oceniać efekty jego pracy.
Nie będę ubezpieczał mopów, mówił do radnych powiatu limanowskiego Marcin Radzięta, dyrektor limanowskiego szpitala. Jako jedyny z zaproszonych gości zabrał głos podczas 19. sesji Rady Powiatu Limanowskiego. W ten dość osobliwy i sarkastyczny sposób dyrektor Marcin Radzięta odniósł się do działań swoich poprzedników.
W pewnych aspektach, zwłaszcza w zakresie wynagradzań, mam trochę inne spojrzenie niż miał poprzedni dyrektor Dariusz Socha.
Podczas sesji Radzięta chwalił się nowym i bardziej korzystnym ubezpieczeniem, które udało mu się wynegocjować. Poza tym dyrektor podsumował pół roku swoich rządów limanowskim szpitalem.
Ogrom i wiele pracy przede mną i to dopiero będzie takim, myślę, wyznacznikiem. Być może ten okres półroczny jeszcze nie jest dobrym okresem do podsumowań i oceny, bo jest zbyt krótki. Kontrakt na rok przyszły jest wyższy od obecnego o 700 tysięcy złotych. W sumie mamy 53 miliony 700 tysięcy na rok 2013.
Marcin Radzięta mówił o kluczowej inwestycji, którą zaniedbał Dariusz Socha. Mowa oczywiście o lądowisku, jak zaznaczył, bez niego nie będzie SOR-u, a zatem tak naprawdę nie będzie szpitala. Pieniądze się znajdą, obiecał starosta limanowski.
Nie będzie SOR-u, nie będzie pacjentów, więc uważam, że musimy zrobić wszystko jako organ założycielski, aby dofinansować i żeby to lądowisko powstało.
Budowa lądowiska może kosztować nawet 5 milionów złotych.
Cały wywiad z dyrektorem szpitala można zobaczyć na naszej stronie internetowej. A teraz kolejne informacje. Rok 2012 był trudny dla kupców z regionu. Członkowie Limanowskiego Oddziału Kongregacji Kupieckiej spotkali się na przedświątecznej uroczystości. W Starym Browarze w Limanowej spotkali się, aby podsumować kolejny rok swojej działalności.
To jest tradycja od, tak jak mówię, 300 prawie lat, gdzie w tym dniu zawsze kupcy świętują.
Tradycyjnie już swoje świętowanie rozpoczęli mszą świętą w Bazylice Limanowskiej.
Jest to tak święto kościelne, jak i święto Krakowskiej Kongregacji Kupieckiej.
Coraz trudniej jest nam konkurować z tymi, którzy są od nas silniejsi.
Zgodnie podkreślali członkowie limanowskiego oddziału Kongregacji Kupieckiej.
Początek roku dobry, środek troszeczkę gorszy, no a finisz no to tak jak widać na załączonym obrazku, no nie najlepiej.
Dlatego naprzeciw starają się im wyjść samorządy.
Przedsiębiorcy mogą korzystać poprzez Urząd Pracy z różnych dotacji, czy to na rozpoczęcie działalności gospodarczej, czy na miejsca pracy, czy na wsparcie po prostu stażu.
Mimo że pomoc ta płynie, to może okazać się niewystarczająca.
Przyjmijmy, że tam jakaś marża w handlu jest 20%, to ja mogę ją zniżać, nie wiem, do 10, do 15, ale poniżej swoich kosztów jej nie zniżę, no nie? Bo po prostu nie będę mógł egzystować.
Kryzys, a także mniejszy popyt na towary i usługi dają się we znaki właścicielom firm, co z kolei wpływa na mniejsze dochody do kasy lokalnych samorządów.
Wszyscy nas straszą kryzysem w roku 2013. Kryzys w samorządach będzie się objawiał szczególnie tym, że rok 2013 nie będzie środków unijnych. To będzie taki okres martwy.
Udajemy się też do burmistrza, do wójtów, do starostwa, żeby po prostu tym przedsiębiorcom, którzy w tej chwili prowadzą jakieś tam działalność, czy to produkcyjną, czy handlową, żeby im w jakiś sposób pomóc, żeby w tych trudnych czasach, kiedy naprawdę no, trzeba, że tak powiem, wiele pomysłów, rozwiązań różnych trudnych spraw szukać.
Z jakimi nastrojami wejdzie kongregacja w następny rok?
My zawsze jesteśmy optymistami. Uważamy, że będzie lepiej.
Warto wspomnieć, że co roku Limanowski Oddział Kongregacji Kupieckiej wspiera wiele inicjatyw społecznych. Ogólnopolska akcja Szlachetna Paczka po raz pierwszy odbyła się również w naszym regionie. Z naszą kamerą odwiedziliśmy jedną z 20 obdarowanych rodzin.
Tomek, obudź się! Przyszła szlachetna paczka!
Tak siedmioletni Paweł zareagował na widok tego, co wspólnie ze swoim bratem Tomkiem otrzymali od Szlachetnej Paczki, a było tego sporo.
Cieszę się.
A ty, Tomek?
Też.
A co wam się najbardziej podoba?
Auto. Helikopterek.
W swoim szczęściu nie byli obaj osamotnieni, bo z wizyty Elżbiety Dusiewicz, koordynatorki Szlachetnej Paczki w naszym regionie, cieszyła się również mama, która wie, jak to jest, kiedy człowiek w życiu na wszystko sobie pozwolić nie może.
Na takie większe wyskoki sobie nie mogę pozwolić, no i się cieszę z tego, co mam. Natomiast no, taki potencjał, jaki po prostu dzisiaj ktoś mi ofiarował, to jest naprawdę bardzo miłe zaskoczenie.
Trzyosobowa rodzina mieszka w domu rodzinnym pani Wiesławy w Starej Wsi. W jednym pokoju śpią i jedzą. W takich warunkach trudno o to, aby te dzieci miały odpowiednie warunki zarówno do nauki i zabawy. Za 1000 zł muszą opłacić rachunki. Na jedzenie zostaje im zaledwie 400 zł.
Oczywiście nie obyłoby się bez pomocy wielu osób, ponieważ, tak jak mówię, było zaangażowanych 15 wolontariuszy, 24 rodziny zankietowane, 20 rodzin włączonych do paczki. Także z tego powodu właśnie paczka w tym roku w Limanowej.
Takich rodzin niestety jest coraz więcej, najlepiej wiedzą o tym ci wolontariusze. Od samego rana rozwieźli do 20 rodzin w naszym regionie paczki.
Ogólnie 14 wolontariuszy brało udział w tej szlachetnej paczce z Limanowej i okolic Laskowej.
Byliśmy u takiego niepełnosprawnego chłopca, no naprawdę bardzo się wyczekiwał nas.
A pomagali wszyscy, zarówno właściciele firm, jak i osoby prywatne. To oni tak naprawdę są Mikołajami Szlachetnej Paczki.
Znajdują się różne rzeczy, począwszy od słodyczy, jakieś skarpety, co tam jeszcze mamy?
Maskotki mamy plecak, który jest potrzebny dla młodego chłopca, mamy troszkę książeczek, jakichś artykułów do pisania, mazaków.
Maskotki, zeszyty, środki czystości.
Jest też przewidziany w sumie taki najważniejszy prezent, ale niestety z racji pośpiechu i tego, żeśmy się późno zdecydowali, to dopiero będzie zakupiony w najbliższych dniach po niedzieli, ale to jest uzgodnione z panią wolontariuszką, że będzie to również dostarczone, będzie to pralka, która jest bardzo rodzinie potrzebna.
Postanowiłyśmy w całą akcję włączyć wszystkich uczniów, nauczycieli, a także rodziców, którzy bardzo chętnie przynosili różne podarunki dla potrzebujących rodzin.
Co udało się zebrać?
Udało się zebrać mnóstwo żywności, słodyczy, jakichś artykułów szkolnych dla dzieci, również środków czystości. W sumie zebraliśmy aż 12 dużych pudeł, które rozdzieliliśmy pomiędzy dwie rodziny, którymi się z koleżanką opiekujemy.
Szlachetna Paczka po raz pierwszy gościła w naszym regionie. Miejmy nadzieję, że nie ostatni. Święty Mikołaj z workiem prezentów odwiedził uczniów z Zespołu Szkół Samorządowych nr 3 w Limanowej. Życzenia, które w listach dzieci do niego nadsyłały, spełnił, a były one przeróżne.
Robota to mu się zmienia głowę, bluzkę, pomarańcze i cukierki.
Co dostałeś od świętego Mikołaja?
Lego.
Czy ty wierzysz w świętego Mikołaja?
Wierzę.
Jednak dzieci z limanowskiej trójki dziś były nie tylko obdarowywane, wystąpiły również w roli obdarowujących. Ten symboliczny czek na ponad 6000 zł przekazały na ręce Tomasza Sporka, taty Marcinka, którego może uratować tylko przeprowadzona w Niemczech odpowiednia radioterapia. Niestety jest ona bardzo kosztowna.
Każda klasa miała swoją puszkę, do której miała zbierać pieniądze i ta klasa, która uzyskała największą ilość pieniędzy, to dostawała jakąś nagrodę i to wszystko właśnie szło na cel dla Marcinka.
Pomagałem jako przewodniczący, ale także po prostu z dobrego serca, bo właśnie takich ludzi powinno się wspierać.
Zachęcać do wrzucenia do puszki chociażby symbolicznego pieniążka uczniów nie trzeba było specjalnie przekonywać, bo limanowska szkoła nie po raz pierwszy pomaga tym, którzy tej pomocy naprawdę potrzebują.
Marcin jakoś tak potrafił tymi ludźmi zawładnąć. No nie wiem, czy on ma coś w sobie, czy to jest w oczach, czy to jest w jego zachowaniu.
No ale tych potrzebujących jest wiele, tak? Nie każdemu się udaje, my będziemy się starać. Teraz już wiemy na pewno, że to jest dość poważna część naszego życia, po prostu pomaganie innym.
Dlaczego to zrobiliście?
Chcieliśmy, żeby wyzdrowiał.
I na pewno wyzdrowieje. Wszyscy za Marcinka trzymają kciuki i życzą mu szybkiego powrotu do zdrowia.
U pana już był święty Mikołaj?
No, do mnie przychodzi codziennie Mikołaj, a prezenty to te wspaniałe dzieci, które przed chwilą tutaj były, dzielą się swoimi troskami, ale przede wszystkim sercem i uśmiechem. I życzę im dzisiaj, żeby przez cały rok każdy dzień był tak pogodny jak dzisiaj.
Witam Państwa serdecznie. Cieszę się bardzo, że dzisiaj możemy się tu spotkać, gdy obchodzimy rocznicę bitwy pod Limanową.
W Muzeum Regionalnym Ziemi Limanowskiej otwarto wystawę W służbie cesarskiej mości – Bitwa Limanowska 1914. Eksponaty i fotografie nawiązują do wydarzeń, które rozegrały się prawie 100 lat temu.
Wystawa została przygotowana przede wszystkim dla młodzieży, jak również dla osób zainteresowanych tematyką militarną.
10 i 11 grudnia 1914 roku miał miejsce decydujący i rozstrzygający o wyniku bitwy pod Limanową bój cesarsko-królewskich huzarów z 10. Elitarnej Dywizji Kawalerii z Budapesztu z atakującymi od Kaniny siłami czterech pułków 15. Carskiej Dywizji Piechoty z Odessy, armii generała Aleksieja Brusiłowa.
Mój pradziadek walczył w szeregach akurat armii austro-węgierskiej, a odtwarzam pułk 121, bo akurat w tym pułku dostał się do niewoli.
27 par z gminy Mszana Dolna świętowała Złote Gody. Odznaczenia w imieniu prezydenta wręczał Bolesław Żaba, wójt Mszany Dolnej, w asyście swojego zastępcy, przewodniczącego Rady Gminy, a także zastępcy starosty limanowskiego.
Najważniejsze jest tutaj odznaczenie tych par obchodzących Złote Gody medalem za długoletnie pożycie małżeńskie przez pana prezydenta. Myślę, że to jest największy zaszczyt, że w suwerennej Polsce pan prezydent odznacza pary, które szczycą się właśnie tak długoletnim pożyciem małżeńskim.
Choć złotej recepty na wspólne przeżycie 50 lat nie ma, to jak się okazuje jest kilka ważnych i ważkich rad dla tych, którzy są na początku tej drogi.
Należy się kochać, no, szanować się nawzajem, no i mieć do siebie zaufanie.
Państwo Kowalikowie z Olszówki wiedzą o tym najlepiej. Mimo że do Olszówki sprowadzili się ze Starego Sącza, to bardzo szybko się zaaklimatyzowali na ziemi zagórzańskiej. Do dziś pamiętają to wspólne wesele, w którym jak na ówczesne czasy było wydarzeniem przede wszystkim rodzinnym.
Dawniej się nie robiło tak jak teraz, że są kamery i że zdjęć bardzo dużo. Dawniej raczej to było tak tak.
Nawet już samo zdjęcie to było pewną rzadkością i nie wszędzie, nie zawsze się robiło, bo ten fotograf to był No, jakiś powiedzmy półzawodowiec czy zawodowiec.
Tak.
Myślę, że super sprawa.
W taki sposób o seminariach, którego głównym tematem był folklor Zagórzan, wypowiadali się instruktorzy zespołów regionalnych, nauczyciele, a także ci, którzy do dziś kultywują tradycje swoich przodków.
I tak do Ambrozego padł. Zej się, synku, z którą chcesz. Boże, ty nie tak jest.
Mam syna Bogusia, który jego dziadek, a mój tato to po prostu ma idola, bo mój dziadek skrzypce robił, grał na skrzypcach.
Seminaria składały się nie tylko z części teoretycznej, były również zajęcia praktyczne. W ciągu 4 dni wykładów ich uczestnicy mogli zapoznać się z obrzędami i zwyczajami regionu Zagórzan. Zajęcia z tej tematyki prowadziła Dorota Majerczyk. O stroju Zagórzan rozprawiała z kolei Maria Brylak-Załuska.
Jest tyle różnych takich kultur, jeżeli chodzi o gwarę, zwyczaje, ubrania, obrzędowość.
I muzyka. Zajęcia te prowadził Piotr Lulek.
Jak chłopcom podpowiedzieć i same, jak się będziemy uczyć na słaze piosenek jako grupa śpiewacza, to będziemy wiedzieć, co se poprawiać.
A poprawić jest co, jednak przede wszystkim trzeba zachowywać i podtrzymywać tradycję, zachęcał wszystkich językoznawca Artur Czesak.
To niematerialne dziedzictwo, tak ulotne i kruche, bo odchodzące wraz z kolejnymi pokoleniami, bardzo jest warte poznawania i ratowania.
Zajęcia te mogły się odbyć dzięki wsparciu lokalnej grupy działania Piękna Ziemia Gorczańska.
Jednym też z naszych celów tutaj na tych seminariach była aktywizacja właśnie mieszkańców, żeby im przekazać, co to jest LGD, czym się zajmuje, jak można środki pozyskiwać, a między innymi oprócz tego, żeby dowiedzieli się właśnie coś o tym swoim obszarze.
Ponad 200 dzieci z Mszany Dolnej mogło cieszyć się z prezentów, które przyniósł im święty Mikołaj. By umilić oczekiwanie na Mikołaja, dzieci mogły najpierw pośpiewać, potańczyć i zobaczyć przedstawienie Królewna Śnieżka. Kiedy gość wstąpił w progi hali Zespołu Szkół Techniczno-Informatycznych, od razu zrobiło się weselej.
Gdzie się urodził święty Mikołaj? Odliczamy. 10. Czy to jest odpowiedź prawidłowa? A właśnie, nie. Myślę, że chyba trzeba będzie sięgnąć po księdza Mateusza.
Radość na twarzach maluchów była najlepszym podziękowaniem dla tych, którzy tego Mikołaja przygotowali.
Serdecznie dziękujemy wszystkim przedsiębiorcom, sponsorom, którzy włożyli kawał serca w te wszystkie paczki i dzięki nim mogła się odbyć ta zabawa mikołajkowa.
Dziękujemy dzieciakom, rodzicom, którzy mają wspaniałe dzieci i którzy tu przyszli.
Co znajduje się w Twojej paczce?
Zwierzątka, Książkę, te żelki, Mikołaj.
Dostałaś dzisiaj jakąś paczkę?
Tak.
A co w niej było?
Piłkę małą. Było no bardzo fajnie.
Coś wspaniałego, bardzo się cieszymy, no i dziękujemy wszystkim, komu się chciało zorganizować takie wspaniałe uroczystości.
Tym mikołajkowym tematem żegna się z Państwem Monika Antosz-Grodzicka. Do zobaczenia.